Cześć, z 4-minutowym opóźnieniem, bo sobie zaplanowałem, że ten odcinek rozpocznę równo o 13, ale dobra, jak zwykle nie wyszło. Tak więc rozpoczynamy sobie kolejny odcinek na serii wprowadzającej do gry Farming Simulator 22. Na tej serii gramy, jak widzicie, na mapie francuskiej. I co my tutaj robimy? No testujemy różne rzeczy, które są w Farming Simulator 22. W większości przypadków to działa, czasami nie działa, ale w większości przypadków działa. Co dzisiaj będziemy robili, to się za chwilę okaże, ale na samym początku chciałbym jeszcze wrócić do tego, co robiliśmy w poprzednim odcinku, czyli dodatek do kiszonek. Nazwa handlowa tego dodatku to Bon Silage, ale to jest ten dodatek do kiszonek. No i jak on się tutaj sprawował? Zostało mi, widzicie, na palecie 50 litrów. Tutaj jest chyba 230 tysięcy litrów, czyli całkiem nieźle zebrałem. Na pewno więcej zebrałem niż bez tego dodatku. To już zostało dowiedzone w poprzednim odcinku. Natomiast ile jeszcze w tej przyczepie samozbierającej zostało? Zostało 3,7 litra, a tutaj było 10, czyli zużyłem 6,25 litra. Całkiem, całkiem fajnie, niedużo to schodzi. Podejrzewam przy sieczkarni, tam może być problem troszeczkę z tankowaniem, bo sieczkarnie mają, z tego co pamiętam, 20 litrów, więc one co jakiś czas będą musiały zjeżdżać. Albo, nie wiem, fajnie by było, gdyby z przyczepy samozbierającej można było podkradać to. Żeby był taki mechanizm, że jak tutaj w tej przyczepie samozbierającej będzie na przykład ten bon silage, to żeby można było sobie na przykład zabrać stąd. W momencie, kiedy podjeżdżacie do sieczkarni i sieczkarnią na przykład wrzucacie tutaj sieczkę, a podjeżdżacie chociażby tą przyczepą samozbierającą. Zresztą to musiałbym sprawdzić, czasami tak nie jest. To by było fajne, bo można by sobie w locie uzupełniać ten bon silage. A ten bon silage do przyczepy samozbierającej można by uzupełniać i właśnie zastanawiałem się, gdzie najlepiej postawić tą paletę, bo przywiozłem tą paletę na gospodarstwo i się zastanawiałem, gdzie by ją pieprznąć, za przeproszeniem. No i no można ją gdzieś tam postawić, tyle tylko, że no jak na gospodarstwie to nie jest problem, zawsze można, kiedy potrzeba, tutaj uzupełnić, ale gdyby ten silos z kiszonką stał gdzieś na BGA i tam to jeździ później na gospodarstwo. Tak więc, tak sobie wymyśliłem, że wprowadzę sobie nowe zasady. Jeżeli będę używał tę paletę, to będę ją zawsze stawiał gdzieś blisko silosa, rzecz jasna. Bo tą kiszonkę, znaczy tą sieczkę, czy też tą trawę, zawsze zawozimy do silosów. Tak więc, chcąc nie chcą, będziemy tutaj się kręcić. Jeżeli będzie brakowało tego bon silage, to sobie wtedy go dorzucę.
No ale w przypadku sieczkarni to trzeba będzie chyba zawieźć na pole. Bo nie wiem, czy ten motyw z doładowaniem od przyczepy samozbierającej zadziałałby. Zresztą nie każdy używa przyczepy samozbierającej w momencie, kiedy robi kiszonkę z kukurydzy. No nie każdy. Dobra. Co my dzisiaj będziemy robili? Zajmiemy się, będziemy siać buraki, ponieważ zastanawiałem się, chciałem na tej serii przetestować sobie okopowe i zastanawiałem się, czy buraki, czy ziemniaki. No i zdecydowałem się na buraki. Tutaj po tym owsie tutaj nic nie było ruszane <laughs> i tylko chwasty rosną. Chwasty osiągnęły maksymalny wzrost, tak więc proszę, duże, elegancko, takie dorodne tutaj. Świetnie, dzisiaj to je zlikwidujemy i dzisiaj sobie posiejemy, bo zdecydowałem się na buraki. Można by powiedzieć, że kilka minut później, no i tutaj już mamy nowy nabytek, jest to brona talerzowa, którą zaraz wam pokażę w szczegółach, jak ona wygląda w sklepie i tak dalej. Dobra, mieści się? Dobra, bo tutaj na automacie jeździmy. Dobra, spoko. Dlaczego kupiłem tą bronę talerzową? Może dlatego, że nie było nic na wyprzedaży i musiałem zakupić po pełnej cenie, bo na wyprzedaży co my teraz mamy? Jakieś szaleństwo z przystawkami. Tak jakoś wyrzuciło dwie przystawki, header, ciągnik duży, w sumie można by go też sobie sprawdzić taką markę, ale on jest za duży, jak gdyby dla mnie, dla moich potrzeb, tak więc sobie odpuściłem. Natomiast kupiłem bronę talerzową, czego bo Farming Simulator 22 jeszcze jej mocno nie używałem. W ogóle, a tutaj proszę bardzo, jest fajny Horsch Joker 4C, 4-metrowy, 140 koni. Ten agromasz oczywiście pamiętamy z 19, ale sobie odpuściliśmy. Tutaj zresztą za dużo koni potrzeba, a ja takich nie mam aż tak wiele, tak więc kupiliśmy sobie Horscha. Bardzo fajna, prosta maszyna, spoko, 4-metrowa, wystarczy mi 140 koni. Szybko się nią pogina, 2 tony tyle waży, tak więc elegancko. No i sobie talerzujemy. Talerzujemy, jak widzicie, tekstura po talerzowaniu Farming Simulator 22 wygląda naprawdę fajnie. I to jest właśnie ta sytuacja, o której chciałem dzisiaj powiedzieć. Jeżeli myślę o Farming Simulator 22, to nie za bardzo mnie jarają, że się tak wyrażę. Rzeczy, które były takie główne, gdyby, przez które Farming Simulator się reklamował, czyli przez sezonowość, która oprócz tego, że wizualnie tutaj wygląda całkiem fajnie, na przykład no, nie tyle nawet całkiem fajnie, co po prostu wygląda fajnie, ale tylko i wyłącznie sezonowość, może nie tylko i wyłącznie, ale w wielu aspektach sprowadza się tylko do tego, że tutaj są te zmiany pogodowe, wiele fajnych mechanik, które pamiętamy z modyfikacji, ich tutaj nie ma, tak więc ta sezonowość dla mnie, dla osoby, która grała wcześniej na sezonach takich mocno rozbudowanych, są bardzo słabe.
W tym kontekście myśląc o tych mechanikach, które utraciliśmy. Jeżeli myślę o farmingu w kategoriach, że są łańcuchy produkcyjne i tak dalej, to one są tutaj i się cieszę bardzo, że one są, ale nie robią na mnie jakiegoś dużego wrażenia, ponieważ łańcuchami produkcyjnymi, co już wiele razy mówiłem, to nie jest nic nowego w farmingu, czy też w modyfikacjach, czy też na podstawce. Ale no tam jest jeszcze kilka rzeczy. Pracownik mógłby być fajny, ale w moim przypadku używałem modyfikacji, które są, jeżeli nie aż tak dobre jak ten nowy pracownik Farming Simulator 22, to jeszcze lepsze. Tak więc co mnie tutaj naprawdę zainteresowało w tej grze, to jest właśnie to, co się teraz tutaj dzieje, czyli dodatkowe tekstury i to, że różne maszyny mają różny wpływ na to, co się dzieje na polu. Autentycznie Farming Simulator 22 lubię po prostu robić te prace polowe i tu jest dużo główkowania. W związku z tym, że wszystkie tekstury do Farming Simulator 22 zostały odświeżone, są nowe tekstury, mało tego, są dodane, to one naprawdę wyglądają moim zdaniem fajnie. Moim zdaniem wyglądają fajnie. Czy to tekstura orki, całkiem fajnie. Tutaj zobaczcie, jaką mamy teksturę po talerzowaniu. Mamy taką teksturę. Dobra, poczekajcie, włączę sobie pracownika. Teraz, o, dobra, pracownik zeskoczył. Bo chciałbym wyjść. Zobaczcie, mamy tutaj resztki pożniwne i to naprawdę wygląda bardzo, ale to bardzo fajnie. Oczywiście tego typu rzeczy jak resztki pożniwne mieliśmy w modyfikacjach we wcześniejszych farmingach. Tam też w sumie dosyć podobnie to wyglądało, ale tutaj lepiej to wyglądają te, bo ja też używałem tej modyfikacji, zresztą bardzo fajna, do 19 czy też do 17 ona była już wcześniej. Już nie pamiętam, czy była do 15, nie pamiętam takich rzeczy, bo jak gdyby wtedy jeszcze tak mocno nie siedziałem w modyfikacjach tego typu właśnie, które raczej jakieś ciągniki, maszyny, takie rzeczy, a których teraz mnie jak gdyby nie interesują tak bardzo, jak takie rzeczy, które coś tam mają wpływ na jakieś mechaniki gry i zmieniają trochę zasady, modyfikują, ulepszają. No i generalnie to jest dla mnie rzecz, która w Farming Simulator 22 mi się bardzo dobrze kojarzy. Czyli no, patrząc na to, że tutaj są resztki pożniwne i tam się ktoś może zastanowić, czego Anton się tak cieszy, nie, że są jakieś resztki pożniwne. No dobra, były modyfikacje, dobra. I tam rolnictwo precyzyjne, może jakieś ciekawe rzeczy też tutaj wprowadzi, ale to jest cały czas modyfikacja. Nie, ale to o czym mówię, że to, że teraz mamy kilka tekstur dodatkowych, dzisiaj będzie jeszcze jedna dodatkowa tekstura pokazana, To jest naprawdę bardzo fajna rzecz, bo teraz na polu więcej się dzieje, w tym sensie, że możemy sobie tę pracę urozmaicić. Dodatkowo to, że ja tutaj nie kultywatoruję właśnie, ale talerzuję, oprócz tego, że jest wizualna różnica, to jeszcze jest inna rzecz, inne rzeczy w sumie, które kryją się poza tym, że ja akurat na tym polu nie kultywatoruję i to jeszcze w zależności, jeszcze są dwa rodzaje kultywatorów. Jeżeli jest płytki kultywator, to on trochę inaczej będzie oddziaływał na to, co się będzie działo po tym kultywatorowaniu. Czyli kultywatorowanie, czy w tym przypadku talerzowanie, nie sprowadza się tylko i wyłącznie do tego wizualizacji, która moim zdaniem jest fajna. To, że się zmienia coś na polu, że te tekstury wyglądają inaczej, bardziej atrakcyjne, ale jeszcze dodatkowo są pewne rzeczy, które stoją za tym. To, że akurat zdecydowałem się w tym momencie tutaj uprawić talerzówką, ma pewne plusy, ale ma pewne minusy i to od was zależy, co jest dla was ważniejsze. Czy ważniejszym jest, a ewentualnie jesteście przygotowani na to, ponieważ na przykład macie na gospodarstwie sprzęt do zbioru kamieni albo wał do usuwania mniejszych kamieni, ja na przykład u mnie teoretycznie mam coś takiego i mógłbym tutaj zastosować kultywator, który teoretycznie uprawia w taki podobny sposób jak ta talerzówka, ale wyorywuje kamienie. Natomiast talerzówka nie wyorywuje tych kamieni. Przy czym, tak jak dobrze wiecie, nie wszystkie kultywatory wyorywują te kamienie. Te płytkie kultywatory, z angielskiego to jest kategoria shallow cultivators, to one nie wyrzucają kamieni. Tak więc w zależności od tego, czym my tutaj dysponujemy na gospodarstwie, jak my chcemy sobie tutaj zagrać, pograć, to oprócz tego, że ta czynność, którą teraz wykonuję, musi być wykonana, na przykład, bo nie mam siewnika, który by to uprawił, a więc powiedzmy jakiś zwykły, prosty siewnik, tak więc musimy przygotować te pole. Fakt, tak jak było to zawsze w farmingach, musimy to zrobić, ale dodatkowo za tym wiążą się jeszcze inne rzeczy. I tutaj za kultywatorem mamy na przykład kamienie, albo ich nie ma. Za broną talerzową nie mamy kamieni, ale to jest plusem dla niektórych, bo nie trzeba tych kamieni zbierać. Ale minusem jest to, że po tym pracy tym kultywatorem, a w tym przypadku broną talerzową. Tutaj będziemy musieli walczyć z chwastami, bo tych chwastów będzie po prostu więcej. Czyli tutaj z jednej strony macie ten plus, że nie musicie zbierać kamieni, a z drugiej strony i uprawicie na przykład podsiew, ale z drugiej strony później możecie mieć problemy, bo tych chwastów będzie więcej. Czyli coś za coś. W zależności od tego, co mamy na gospodarstwie i czym dysponujemy, możemy sobie te maszyny dowolnie tam, może nie dowolnie, ale do tego dostosowywać. Ja wiem, że chcę kupić opryskiwacz, dlatego wreszcie zdecydowałem się, żeby zacząć tutaj pracę broną talerzową. No i rzeczywiście bardzo fajnie wygląda. Zobaczcie, idealnie też z moim komentarzem się zmieściłem, bo teraz tą bronę sobie odstawimy, bo ona jest kupiona, natomiast najprawdopodobniej za chwilę wypożyczymy sobie siewnik, bo tutaj będziemy siać buraki. Znowu mógłbym powiedzieć kilka minut później, no ale tutaj sobie już siejemy siewnikiem do buraków, ale siejemy kukurydzę, to raz. Ciągnik się trochę zmieni, to dwa. To nie jest moje pole, tak więc o co tutaj come on? Chodzi o to, że docelowo myślałem o innym siewniku, żeby tutaj sobie na tym odcinku popracować na polu, gdzie będziemy siać buraki. Miał być to agromasz, ten mały, ale jak zobaczyłem tutaj tego kuna, to mówię, wypożyczę sobie go. Z drugiej strony chodzi też o to, żeby pokazać wam, że wreszcie, wreszcie w farmingu są te fajne tekstury, o których no prosiliśmy przez wiele, wiele lat. Nie można było tego zrobić, a tutaj proszę bardzo ogarnąć. Przy czym, żeby te tekstury pokazać w całości, to właśnie musieliśmy przyjechać tutaj i popracować trochę na kukurydzy, bo to robię tutaj kontrakt. Zresztą później jak skończę ten odcinek, to dokończymy ten kontrakt, ale chodziło o to, dobra, zatrzymamy się, żeby wam pokazać, jak wyglądają te tekstury. Czyli mamy tutaj szerokie międzyrzędzia, czyli coś, czego wcześniej nie było. No i też oczywiście, jeżeli chodzi o siewniki punktowe, bo one się właśnie w kategorii siewniki punktowe teraz znajdują. To nie są już więcej sadzarki, czyli wreszcie fajnie to zaczyna wyglądać. A oprócz tego, że no i te wały uprawne też się jakoś zmieniły, bo wcześniej, nie wiem czy pamiętajcie, to były rolki, zawsze z tego się nieźle nabijałem, z tych rolek, zawsze jednej takiej, która tam ileś ton waży. Ale wreszcie te siewniki punktowe są i one naprawdę bardziej odpowiadają temu, co jest tutaj w środku. Czyli są siewniki punktowe. Jest ich dosyć dużo. Są naprawdę niektóre bardzo wydajne, bo to generalnie jest domeną właśnie tego typu siewników. Zobaczcie, jakie są tutaj potężne kince na przykład. No to już jest 18 metrów. Ale ja chciałem na samym początku sobie wypożyczyć tego Agromasza, nowość od Agromasza Farming Simulator 22, ale zdecydowałem się, jak zobaczyłem na tą Maximę, tego kuna, no mówię, dobra, to Poszło. No bo siewnik jest bardzo fajny. No i co? Siewniki punktowe są to szczególny rodzaj siewników. Wykorzystuje się je do siewu buraków cukrowych, kukurydzy, słoneczników i soi. Zaleca się korzystanie z obciążników kół do traktora. Dlatego też mój traktor zyskał na kołach. Też tutaj obciążniki. No i teraz wygląda tak przekozacko, nie? Na siewnik właśnie taka mała różnica, a jednak przejeżdżając drogą i tylko kiedy rzucimy okiem na pole, od razu wiemy, co tutaj jest. Czy tutaj może rosnąć jakieś zboże w typu pszenica jęczmień, albo było posiane pszenica jęczmień, albo coś takiego. Czy tutaj jest coś innego? I od razu o tym widzimy. Popatrzymy po prostu na teksturę. Wcześniej te tekstury, nieważne co tutaj sialiśmy, jakim siewnikiem, one były takie same. A tutaj, proszę bardzo, nagle wreszcie jest to, o co chcieliśmy, żeby było już od dawien dawna. I proszę bardzo, jest ta tekstura? Jest. A więc można? Można. No i to jest właśnie taka fajna rzecz, która jest Farming Simulator 22, że te tekstury, one się różnią. Tutaj proszę bardzo, kultywatorowane było. Bez tych resztek pożniwnych. Może wcześniej była tutaj orka, tak więc już wiemy. Czy kultywatorowane tutaj było? Tu jest chyba kategoria, bo to jeszcze na filtrach. Trzeba pokazać, ile teraz tych filtrów jest dodatkowych. A oprócz tego, że mamy tutaj, znaczy są filtry generalnie do wzrostów. Czyli tutaj mamy wszystkie rzeczy, które mają gdyby takie rzeczy, które teraz właśnie robimy. Czyli podorywka była, tu proszę bardzo, kategoria podorywka. Tu już przejechałem jeden pasek, tak więc jest trochę zasiane, zrobione. Czyli tutaj jest podorywka, czyli tu był ten nasza brona talerzowa pracowała, ale tu jest kultywatorowane, czyli tutaj już jest kultywatorowane. Jest dodatkowo coś takiego, co jeszcze jest co jest moim zdaniem źle tutaj wytłumaczone. Tu jest napisane powierzchnia. Czym jest powierzchnia? Powierzchnia to jest taka sytuacja, kiedy to jest tekstura po zbiorze kamieni, czyli w języku angielskim to się nazywa seed bed, czyli jak gdyby podłoże bezpośrednio przygotowane do siewu. Oczywiście można to robić tak jak ja tutaj robię po podorywce w tym miejscu. Można to robić po kultywatorowanym i można robić to jako seed bed. Seed bed to jest właśnie wynik, z tego co mi się wydaje, wynik tekstura, która pozostaje po zbiorze kamieni. Tak to zostało tutaj określone, nie zostało to jakoś przetłumaczone, ale sam fakt, zobaczcie, że my tu mamy podorywkę, kultywatorowanie, orkę, mamy tą powierzchnię, czyli ten seedbed, czyli to są wszystko dodatkowe jakieś tekstury i jak widzicie, kultywator inaczej jest opisany, podorywka jest inaczej opisana, ale dlaczego tu jest podorywka? Ponieważ tam są te resztki pożniwne, dlatego to zostało zakwalifikowane jako podorywka. Tak więc za chwilę tam pojedziemy i zobaczycie, jak teraz będzie wyglądało, jak będą wyglądały tekstury w momencie, kiedy siejemy sobie te buraki, ale tam było tak płytko uprawione, tak lekko, lekko uprawione. Oczywiście tutaj będą mówili, jak to Anton pod buraki tak uprawiasz? Wiecie, tu chodzi o to, żeby pokazać wam, że jakie są różnice w tej grze. No i tutaj też to zachwaszczenie będzie teraz różne, ponieważ na przykład tutaj mogła być orka, po orce w ogóle nie ma zachwaszczenia, ale po tym, co my tutaj zrobiliśmy po tej podorywce, teraz chcemy polecić z burakami, no to wtedy będziemy musieli tutaj walczyć porządnie z chwastami. I to będzie w następnych już etapach. Tutaj jeszcze proszę bardzo, mulczowanie, o którym wcześniej mówiliśmy, też jest. I to jest właśnie, to jest ta największa rzecz, która najbardziej, te zmiany, które dla mnie są najbardziej ciekawe w farmingu. Wielość różnych tutaj rzeczy, które się teraz dzieją na polu. Mamy wiele różnych możliwości tych prac polowych i one mają różny wpływ na to, co później się dzieje po tej pracy, którą wykonałeś, czyli czy zaorałeś, czy skultywatorowałeś, czy skultywatorowałeś od razu, czy też bronowałeś od razu po żniwach. To wszystko teraz powinno teoretycznie działać i powinno mieć jakiś sensowny wpływ w tej grze. Czy ma on, czy też nie, no to już jest inne pytanie, ale generalnie pierwszy krok do tego został wykonany. Mógłbym powiedzieć znowu kilka minut później, no i wracamy tutaj na nasze gospodarstwo i robimy to, co wcześniej zapowiadałem, czyli siejemy buraki. Ale teraz już wiecie dlaczego jeszcze zdecydowałem się wziąć ten kontrakt. Oprócz tego, żeby tą maszynę spłacić i troszeczkę więcej zarobić, chodziło też o to, żeby po prostu tutaj nie uda się pokazać tych szerokich międzyrzędzi na posiewie właśnie buraków, no bo jest tutaj wcześniej uprawione tak, jak było uprawione, czyli tutaj tylko i wyłącznie sobie stależowaliśmy. No i są te resztki pożniwne. To, co widać, jest różnicą, to jest to, że tutaj widać też nawożenie, czyli te efekty wszystkie tutaj jak gdyby zachodzą, tak? Tak więc tych szerokich międzyrzędzi, nie wiem w ogóle, czy one są tutaj robione do tego typu tekstury, ciężko mi powiedzieć. Dodatkowo tak, charakterystyki, tutaj nie ma żadnej charakterystyki, oprócz tego, że wymaga wapno, ale to tam kawałeczek przechwyciło, a tutaj jak już wchodzimy, jak jest coś posiane, to tych charakterystyk od razu więcej wchodzi. Po pierwsze wiecie, jaki jest parametr tego wzrostu zbioru. Tutaj nie było mulczowane, dlatego tam chyba tym ze 3% będzie brakowało, czy tam czegoś. No jest jedno nawiezienie, będzie jeszcze jedno nawiezienie. No jeszcze wałowanie wymagało, ale zobaczcie, chwasty będą rosły, to w następnych chyba odcinkach będziemy z tym walczyli. Bo tak jak powiedziałem wcześniej, tutaj to, że sobie zrobiliśmy, uprawiliśmy broną talerzową, no to ma te minusy, że tych chwastów może być więcej. Dobra, no lecimy sobie, bo tutaj wałowanie jest, to sobie od razu te wałowanie, te wały mam, ponieważ te nowe rzeczy, jak gdyby te nowe maszyny, to ja staram się je tutaj trzymać, żeby później przetestować, jak to wygląda. No i zobaczymy, jak sobie tutaj polecimy z tymi wałami, jak to będzie wyglądało tutaj. Co się tutaj zmieni? No i wały, widzicie, zmieniają wszystko w tym momencie, naprawdę się wszystko zmieniało. Nie wiem, czy to jest dobre, <clears throat> żeby akurat coś takiego dochodziło, ale tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że z tym, że mamy coraz więcej tych różnych tekstur i one są coraz fajniejsze i tak dalej, zachodzi pewne ryzyko, że mogą właśnie dochodzić do takich sytuacji jak tutaj, że przejechanie tylko i wyłącznie tym wałem powoduje, że te resztki pożniwne giną od razu. To jest pewien problem, ale zobaczcie, o tutaj też nowa tekstura. Tu chodzi o to, że to zawsze był problem w farmingu, bo w 19 też mieliśmy może nie więcej tekstur, ale mieliśmy różne bardzo takie realistyczne tekstury, które w tych mechanizmach farmingowych różnie się zachowywały. Często na tych bardzo realistycznych teksturach nie było widać nawożenia, czy to gnojowicą, albo bardzo słabo było widać. Tak więc to nie jest takie łatwe, żeby nie było pewnych takich uproszczeń. No i tutaj jest takie jak gdyby uproszczenie. Są resztki pożniwne, wał przejedzie, tych resztek już tutaj w ogóle nie ma. No idealnym by było, gdyby te resztki pożniwne, one się powoli to jakoś zanikały, czy coś takiego, no to byłoby fajne. No ale to jest jednak Farming Simulator, to są pewne tutaj uproszczenia i no jak gdyby nie oczekuję, że tutaj będzie wszystko idealnie. Tak jak mówiłem wcześniej, nie jestem chyba pewien, ale wydaje mi się, że talerzówka taki ma chyba motyw, że ona zawsze zostawia. Nawet gdybyśmy talerzowali po orce, to jednak zostawi taką teksturę, ale tego nie jestem pewien. Gdyby było nawet coś takiego, to bym się nie zdziwił, no bo tak jak mówię, to są pewne uproszczenia. Tu chodzi o to, żeby im więcej, im bardziej skomplikowane jakieś tam zależności, tym więcej jest większe prawdopodobieństwo, że jakieś aberracje, jakieś dziwne rzeczy wyskoczą. No i tutaj jest, czy jestem na to zły i bym to w czambu jak gdyby potępiał? Wręcz przeciwnie, nie? No takie rzeczy się zdarzają i tak to wygląda. Generalnie jest po prostu fajniej, ciekawiej na tym polach i ja teraz, tak jak w Farming Simulator 19, zawsze gdzie jest coś ciekawego, jakaś mechanika, to mnie jest tam więcej. W Farming Simulator 19, kiedy były zwierzęta na sezonach, to ja tam zawsze przy tych zwierzętach mocno się kręciłem, bo tam było ciekawie po prostu. Te zwierzęta różnie się zachowywały, różne przyrosty były, mleko, to obornik, a 22, no te zwierzęta nie są dla mnie atrakcyjne, natomiast na polach się zaczyna robić ciekawie. Tam, gdzie w Farming Simulator 22 wchodzą nowe rzeczy, to chociażby prasy i te wszystkie mechanizmy związane z owijaniem i robieniem tego typu sprawy, w tego typu idziemy w tym kierunku robienie kiszonki, to później ja jak gdyby też migruję z tych moich przyzwyczajeń, które kiedyś miałem, do tych nowych, które będę miał w Farming Simulator 22. A więc dzisiaj troszeczkę porozmawialiśmy o rzeczach, które najprawdopodobniej w moim mniemaniu, przynajmniej dla mnie, Farming Simulator 22 są najciekawsze. Czyli to, co się dzieje na polach i te wszystkie mechanizmy, które są tutaj, a mam nadzieję, że z dodatkami, które się niedługo ukażą, będzie tutaj jeszcze ciekawiej. Rzeczywiście na tym polu będziemy, przynajmniej ja, będę spędzał jeszcze więcej czasu. Być może moje krowy nie będą z tego zadowolone, a ja na razie takich krów w ogóle nie hoduję, tak więc nie mam krów, które mogłyby być niezadowolone. W tym odcinku to wszystko. Pozdrawiam, Anton.